Bieżąca obsługa pojazdu to nie jest alchemia, to nie jest rzecz tylko i wyłącznie dla różnego rodzaju magów, tak, którzy pojęli naprawdę magię pozaziemską. To są rzeczy, które powinniśmy na co dzień robić. Co, Patryk, tam robisz? Między innymi prosta rzecz, jak sprawdzić, czyli pierwsze podejście do bagnetu, wsadzamy go, wyciągamy, czyścimy i znowu sprawdzamy i odczytujemy, tak? Jak na tym wyszło? Za krótki. Za krótki bagnet, tak? Najczęstsza diagnoza, za krótki bagnet, tak? Czy oczywiście to jest ironia, za mało oleju, tak? Słuchajcie, dużo silników, tych szczególnie wyżyłowanych, żre olej, kolokwialnie. Brakuje oleju i nie zawsze jest taka sytuacja, że tam jest czujnik i wam coś powie o tym, tak? Że należy dolać, że am, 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 to tak nie działa, tak? Że nagle wam się pojawia taki Pac-Man, który chce coś jeść, tak? Jeżeli sobie zobaczymy, że jest za mało oleju, to należy go dolać. I słuchajcie, i u nas w warsztacie normą jest, że podczas takich obsługi wulkanizacyjnej, to no macie w cenie, bo Warren Buffett kiedyś powiedział, że nawet darmowy obiad nie jest za darmo, macie to w cenie, że sprawdzimy wam ten olej. I chyba o wiele lepiej mieć, zapłacić 5 zł, 10 zł więcej niż konkurencja, ale mieć kompleksowo do tego zrobiony obchód samochodu, a nie zatarty silnik, tak, bo na przykład nie odpracuje czy to czujnik ciśnienia, czy czujnik oleju, tak.